Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, a to jest pierwszy odcinek z modyfikacji Złote Wrota. No i co? Zdecydowałem się na tą modyfikację, gdyż no w sumie już pomalutku zbliżam się do momentu, w którym jest dosyć mało ciekawych modów, a przynajmniej takich, które rzuciły mi się w oczy. No i co? Złote Wrota w sumie to jest mod, który rzeczywiście ma duży potencjał, jest zrobiony przez polski zespół, ma polski dubbing, a więc jest idealny, żeby go nagrać, tak? Więc co? Dziękuję za wszystkie lajki i komentarze pod poprzednią serią, z Jumanji oczywiście. No i co? Prosiłbym o więcej. No i co? Zaczynamy chyba, nie? Więc co? Poziom trudności. Łatwy, średni, trudny, ekstremalny, na pewno. Myślę, że średni to jest idealny dla mnie. No, łatwy byłby za łatwy. Dobra, startujemy. Zobaczmy, co czeka na nas w Złotych Wrotach.
Nie mogę już tego znieść. Ten sen mnie wykończy. Muszę się w końcu przekonać, co tam jest. Rosji mnie zabije, gdy odkryje, że mnie nie ma. Ale muszę tam iść. Tam coś musi być. Tak, to musi być to.
On ma to, czego szukamy. Rozwalmy go i wracajmy. Czekaj chwilę.
Teraz szybko się stąd wynoszę.
Dobra, teraz.
Okej. A więc, no co? Zaczynamy. Gramy oczywiście bezimiennym. No i co? Przychodzi nam teraz w końcu chyba wrócić do Jarkendaru. Mam jakiś wpis? No nie mamy. Dobra, tutaj też widzę, że nic nie ma. W ogóle tak na początek jeszcze na szybko wejdę w dźwięk, bo przyciszyłem tak zawczasu, bo muzyka w menu wydawała mi się za mocna, a nie chciało mi się zbytnio kombinować z resztą ustawień na OBS-ie. W każdym razie to są szczegóły, a póki co, no co, ruszamy, nie?
Mikstura i stara moneta, no to to jest nasz póki co ekwipunek. Z ciekawości możemy zobaczyć tutaj księgi zabitych bestii i księga reputacji, to coś nowego w porównaniu do podstawki na pewno. No i co? No wszystko póki co zaczniemy chyba od tej świątyni. Warto by ją było chyba tak względnie przeszukać w poszukiwaniu jakichś przedmiotów leczniczych lub coś w tym stylu. Tutaj jest piedestał, no to wiadomo, prawdopodobnie uda się może coś aktywować. Dobra, no w sumie pusto. Jedno mięso kopacza, nie za dużo trochę tego jest. I dobra, no lecimy. O.
Mój pan się nie mylił. Pojawiłeś się, śmiertelniku, a ja przybyłem cię ostrzec
Ostrzec? Przed czym?
przed gniewem mego pana. Najlepiej zrobisz, jeśli natychmiast opuścisz Jarkendar.
Kim jest twój pan?
Nie powinno cię to interesować. Pamiętaj, jeśli nie opuścisz Jarkendaru, to dokądkolwiek się udasz, będzie ci towarzyszył lęk i strach. Wszędzie pojawią się istoty czekające na twe życie, a w chwili, której się nie domyślasz, twój żywot się zakończy. Ostrzeżenie zostało wysłane. Zawracaj, skąd przybyłeś.
Okej.
Czekaj.
No i tyle by było chyba z naszej pierwszej rozmowy. No nie zapowiada się to zbytnio ciekawie. Jeśli już dostajemy groźby. No ale powinniśmy sobie poradzić. No w końcu jesteśmy bezimiennym, tak? Na poziomie 5. Ile właśnie, jakie mam statystyki? Nie takie złe w sumie. Dobra, no to. My gobliniarza. Dobra. No, powiem tak, no. Ciężko, ciężko będzie. Jeśli nasze statystyki tak wyglądają. Ale już na poprzedniej serii się nauczyłem, że z goblinami trzeba ostrożnie. A w szczególności z czarnymi goblinami. Dobra, no to co, no chyba jesteśmy przy wyjściu i czeka na nas ktoś. Chyba, ufam. Dobra, no to zapisik. Dużo już tych zapisików, no ale nieważne, lecimy. O, brat Xardasa, okej.
W końcu się pojawiłeś. Tak długo na ciebie czekałem.
Kim jesteś?
Jestem bratem Xardasa. Nazywam się Neoras.
Co? Bratem? Jesteś bratem Xardasa?
Nie wspominał ci, że ma brata. A to łajdak. Mniejsza z tym. Nazywam się Neoras. A ty jesteś tym słynnym bohaterem z Myrtany? Wiele o tobie słyszałem, ale wyglądasz jakoś zwyczajnie.
Niestety zaszczyty i wystawny tryb życia mi nie służą. Szybko straciłem dawno formę, poza tym długa podróż morska nadwątliła me siły.
Rozumiem. Jestem jednak pewien, że tu szybko odzyskasz swą sławę. Jak się domyślasz, przed tobą kolejne misje. Teraz ja będę miał z ciebie jakiś pożytek.
No prawdopodobnie ma rację.
Świetnie, to lubię, ale co się stało?
Sytuacja jest bardzo skomplikowana. Do tej niegdyś spokojnej krainy napłynęły całe rzesze nieumarłych.
Okej.
Dzieją się tu naprawdę dziwne rzeczy. Mnóstwo istot Beliara, ludzie pozamieniani w zwierzęta, zwierzęta w ludzi. Zupełna katastrofa. Poza tym są jeszcze piraci. Kolejne zagrożenie. Na szczęście przybyła tu specjalna ekspedycja paladynów na czele z lordem Hagenem. Porozmawiaj z nim. On więcej ci opowie.
Gdzie go znajdę?
Paladyni rozbili tu obóz. Znajdziesz go opodal.
No dobra, spoko, spoko.
Opowiedz mi więcej o tym, co się tu dzieje.
Dobrze, uchylę ci rąbka tajemnicy. Jak już wiesz, ta kraina zawsze była pełna tajemnic i boskich artefaktów. Jednak gdy świątynia Adanosa odnalazła swój spokój po świętokradczym wtargnięciu Kruka, znów wszystko ucichło. Aż pewnego dnia jeden z wieśniaków, Argos, odnalazł starą kamienną tablicę. Postanowił ją sprzedać magowi wody Christianowi. Ten zaczął ją badać i odkrył, iż jest to część historii o Złotych Wrotach, czyli o ukrytej bramie do wielkich bogactw.
Dawny, zaginiony skarb?
Tak, skarb zaginionej cywilizacji.
No, coś ciekawego.
Ale wkrótce zaczęli pojawiać się nieumarli i zaczęły się dziać te wszystkie dziwne rzeczy. Niestety tablica zaginęła. Stało się to niemal na drugi dzień, gdy została przekazana magowi. Spróbuj dowiedzieć się, co się z nią stało. Christiana znajdziesz niedaleko. Porozmawiaj z nim.
Dobra.
Poza tym domyślam się, iż chodzi tu nie tylko o skarb, ale o jakiś ukryty artefakt obdarzony potężną mocą.
No to by nam się przydało, nie powiem. No złoto przy okazji też.
Więcej dowiesz się od Christiana. Musisz odnaleźć drogę do tego skarbca i zdobyć artefakt. Jednak nie sądzę, byś był w stanie dokonać tego o własnych siłach.
Jeszcze mnie nie znasz.
Dokonałeś już wiele, ale w tym wypadku potrzebujesz wsparcia. Powinieneś koniecznie przyłączyć się do jednego z obozów. O obozie paladynów już wspomniałem. Jest jeszcze obóz magów wody oraz orków. Oczywiście wybór należy do ciebie. Każda droga prowadząca do celu jest dobra. Kto wie, dokąd cię zaprowadzi każda z nich.
No zobaczymy.
Gdy już dowiesz się czegoś konkretnego na temat tej tabliczki, daj mi znać. Ja tymczasem wracam do moich obowiązków.
Ach, prawie bym zapomniał. Potrzebujesz czegoś?
No dobre pytanie w sumie.
Przydałoby mi się lepsze wyposażenie.
Cóż, widzę, że posiadasz już pancerz i broń, więc mogę podarować ci trochę złota i dać kilka mikstur leczniczych. Z pewnością przyda ci się także mapa Jarkendaru. Być może już dokładnie nie pamiętasz tej krainy.
No dokładnie na pewno nie.
Przyda się na pewno. Dzięki.
Na podziękowania jeszcze przyjdzie czas. Teraz muszę wracać do mojej pracy. Pamiętasz, gdzie jest chata eremity w Jarkendarze?
No mniej więcej tak.
Chyba tak.
Gdybyś potrzebował pomocy, tam możesz mnie znaleźć.
No dobra, dobra.
Tymczasem bywaj.
O, 500 sztuk złota, dobry początek w sumie. Pieniądze i kariera, no ale to się pewnie rozejdzie. No i co, mapa Jarkendaru, coś się zmieniło? O, właśnie. Modzik, który wyświetla wszystkie roślinki. <laughs> No i rozdział pierwszy, przyjęcie do obozu. No więc szczerze zobaczymy, czy to się przyda. Te wszystkie informacje o roślinkach. W każdym razie, kto tutaj stoi? Lord Hagen.
Cieszę się, że przybyłeś.
Spoko.
Potrzebujemy twojej pomocy.
Co się dzieje?
Tak jak ci już pewnie wspominał brat Xardasa, całe chmary istot Beliara zalegają tę część wyspy.
Okej.
Dlatego ruszyliśmy z ekspedycją, aby zrobić tu porządek. Poza tym mamy jeszcze jedną, o wiele ważniejszą sprawę do załatwienia.
No dawaj, dawaj.
Co takiego?
Ostatnimi czasy strasznie rozzuchwalili się piraci. To nie ci sami drobni łotrzykowie co kiedyś. Można było przymknąć oczy na ich drobne rabunki. Ale teraz? Od czasu, gdy na ich czele stanął Hannibal, okrutny i podły pirat, te psy zaczęły napadać i mordować zwykłych ludzi. Jakiś czas temu pojawili się w Khorinis, spalili dzielnicę portową, zabili wielu mieszkańców i porwali kilka kobiet. Przybyliśmy tu, aby ostatecznie się z nimi rozprawić. Żarty się skończyły. Jeśli chcesz, możesz nam w tym pomóc. Znam twoje doświadczenie i wiem, że jesteś w stanie tego dokonać. Co ty na to?
Chętnie wam pomogę. W końcu to ja pokonałem Śniącego i zabiłem wszystkie smoki w Khorinis, ale...
Wiem, co chcesz powiedzieć. Możesz być spokojny. Jeśli uda się nam rozprawić z piratami, nagroda cię nie ominie.
W takim razie zgoda.
Dobrze, ale wpierw musisz udowodnić, że nadal możemy ci ufać.
No zawsze jest jakieś ale.
Przyłącz się do jednego z trzech obozów. Do wyboru masz nasz obóz, a także obóz magów wody i orków. Możesz też wybrać się do obozu piratów, ale jeśli nie będziesz miał odpowiedniego pancerza, od razu cię zabiją.
A, czyli powrót do korzeni.
Oczywiście najlepiej zrobisz przyłączając się do nas, ale to już twój wybór.
Spoko.
W wybranym przez siebie obozie zdobądź odpowiednią reputację, a potem będziesz mógł pomóc w ekspedycji.
No dobra.
Jak mogę dostać się do obozu magów wody?
W obozie przebywa jeden z magów, Christian.
Okej.
Porozmawiaj z nim.
No dobra, okej. No to prosto. Obóz orków, jak tam się idzie?
Jak mogę dostać się do obozu orków?
Porozmawiaj z ludźmi w naszym obozie. Jestem pewien, że znajdzie się jakiś śmiałek, który będzie chciał cię tam zaprowadzić.
No dobra. A z Gregiem co się stało?
Co stało się z dawnym przywódcą piratów Gregiem?
Nie wiem, co się z nim stało. Wiem tylko jedno. Ten Hannibal to podły piorun, który nie cofnie się przed niczym.
No pewnie nie żyje, no. Prosta kalkulacja.
Strzeż się.
Raczej go, chociaż może go gdzieś więzi, kto wie.
Kto dokładnie został porwany?
Popytaj moich ludzi. Oni więcej ci powiedzą. Niektórzy z nich mają osobiste porachunki z piratami.
No dobra, a jak do waszego bym się chciał przyłączyć, to co wtedy?
Chcę się przyłączyć do waszego obozu.
Doskonale. Z chęcią pozwolę ci zostać jednym z nas.
Ale?
Zanim to jednak nastąpi, musimy być pewni, że nas nie zawiedziesz, ani nie zdradzisz.
<laughs> No właśnie. No nie no, uczciwy jestem.
Porozmawiaj z ludźmi. Popytaj, w czym im pomóc, a za jakiś czas zgłoś się do mnie.
Bezimienny.
Wtedy powiem, czy jesteś gotowy, aby zostać członkiem naszego obozu. I wtedy zlecę tobie poważne misje do wykonania.
Z kim dokładnie mam porozmawiać?
Moi najbardziej zaufani ludzie to kapitan Garond, Lord André, paladyni Leo i Samuel oraz Mika.
O nie, Garond.
Część z nich znasz, część poznasz. Zdobądź ich uznanie, a przyjmiemy cię do obozu.
W porządku.
No dobra, spoko.
A co z tą plagą Beliara, o której wspominał Neoras?
Na razie naszym głównym zmartwieniem są piraci. Później zajmiemy się tym plugastwem.
No, widzę, że lekceważenie Beliara <laughs> jest dobrym pomysłem. No spoko.
Jak moja reputacja?
Pomyślmy, André nic o tobie.
No dobra, dobra. Dobra, dobra, spoko, spoko. Wiem, że nikt o mnie nic nie wie w sumie.
Chwała Innosowi!
No. No powiedzmy, powiedzmy. Tylko Adanos, Team Adanos. Dobra, siema Garond.
Hej, ty!
Ale dzisiaj będzie przegadany odcineczek.
Witaj, kapitanie Garoncie.
No ale czemu nie?
Znów się spotykamy.
Cieszę się, że cię widzę. Choć na początku byłem wściekły, gdy zostawiłeś nas na pastwę losu w górniczej kopalni. Ale dzięki Innosowi daliśmy sobie radę. Jednak nie uwierzysz, co się stało.
Co takiego?
No co się stało?
Zawarliśmy rozejm z orkami.
O kurde.
Dzięki temu mogliśmy spokojnie opuścić nasz zamek i cało dotrzeć do Khorinis.
No tak, bo ta akcja dzieje się po Gothicu 3.
Rozejm z orkami?
Chyba, z tego co rozumiem.
Moi ludzie byli już strasznie wyczerpani.
Bohater Mertalnu to chyba tak.
Wkrótce zginęlibyśmy z głodu, aż tu nagle orkowie sami zaproponowali pokój. Oczywiście na ich warunkach. Mogliśmy zabrać naszą rudę, a oni zajęli zamek, no i całą kolonię, która i tak należała już do nich.
No tak.
Ale od tej pory, co jest wręcz niewiarygodne, żyjemy z orkami w pokoju. Nie napadają nas i zupełnie nie widać ich na terenach wokół miasta.
No ciekawe.
A jeśli już są, to przychodzą w pokojowych zamiarach. Chyba że kroją coś większego, ale na razie nie ma się czym martwić.
A czy tutaj są gdzieś orkowie?
Z tego co wiem, to mają swój obóz w kanionie. Rozejrzyj się tam. Być może okażą się przydatni w naszej misji.
Dzięki za informację.
Czyli wychodzi na to, że orkowie się zbuntowali, tak? Chyba przeciwko
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Na razie nie, ale pogadaj z Andre.
Beliarowi, jeśli są pokojowi.
On na pewno coś dla ciebie znajdzie.
No dobra, spoko. No to jeśli nie ty, to ktoś inny, no nie?
Dobra, no ale co no, eksploracja obozu na pewno musi zostać wykonana. Poprawnie, jakieś niebieskie bzy, jakieś inne duperelki, które mi kompletnie się nie przydadzą, jakieś młotki. No i będzie git, tak mi się wydaje. Dobra, ktoś tutaj, coś tutaj jest? Nie, same łóżka. No i stół alchemiczny. Razem z runicznym. No, skromnie, skromnie. A mamy otwieranie zamków?
Przydałoby się parę wytrychów.
No, nawet chyba możemy mieć w sumie. No tak, mamy rzeczywiście. No, to są pewne rzeczy, których człowiek się nie oduczy, czy coś takiego. No nie wiem, będzie raczej pamiętał. W każde rogi będę zaglądał, bo przydałoby się, żebyśmy no wzięli wszystko póki co z tego obozu, co jest możliwe. Dobra, hop, hop i lecimy dalej, nie? Co to jest?
Ten dom jest już zajęty.
O, Rosie, okej.
Należy do nas.
Spokojnie. Chciałem się tylko rozejrzeć.
Nie masz tu czego szukać.
Oj, kobieto. I tak wejdę. Siema, siema. Argo, z kim jesteś?
Hej, ty!
Widzieliśmy cię chyba w cutscence.
Kim jesteś?
Nazywam się Argos. Mieszkam tu wraz z moją żoną Rosji. Zajmuję się zbieraniem ziół, a od czasu do czasu także poluję.
Okej.
Może ty powiesz mi coś o sobie?
Ja? Jestem podróżnikiem. Bywam w różnych miejscach i zawsze pakuję się w jakieś kłopoty. Ale przeważnie wychodzę z nich obronną ręką.
No, przeważnie.
Nie wiem, czy wiesz, ale to ja zniszczyłem barierę w kolonii górniczej i to ja pokonałem smoki Innos.
No nie uwierzę, nie wierzę. Tak zrobi.
Mnie na to nie nabierzesz. Spotkałem już niejednego żartownisia, który chciał mnie na to nabrać.
No.
Myślał, że dzięki temu dostanie coś za darmo. Idź precz, oszuście!
Oj, no to sobie porozmawialiśmy.
Źle mnie zrozumiałeś. Ja naprawdę jestem tym bohaterem.
A gdzie jest ta twoja lśniąca zbroja? Potężny miecz, mnóstwo złota.
No właśnie.
Wiesz, to długa historia.
Więc nie myliłem się. Kolejny oszust. Zjeżdżaj stąd, albo inaczej porozmawiamy.
O, jaka agresja. Aha, spoko. W sumie pierwsza walka na dzień dobry. Jak chce się pobić, to ja bardzo chętnie.
Ale to naprawdę ja.
Co? Jeszcze tu jesteś? Teraz się doigrałeś.
Ohoho, ale agresja. Urodzony farmer.
O bogowie,
Dobra, kiedyś może by to było dla mnie wymaganiem. <laughs> Teraz jak mieliśmy sparring z orkami w przedostatnim odcinku, to teraz to mi może naskoczyć, powiem szczerze. No, po czym dostanę lutę od tego sierpa i będzie po sprawie. No właśnie.
No my też nie jesteśmy jakimś potężnym wojownikiem. No wojownik Innosa, no niezbyt potężny. Dobra, tak lepiej. No każda walka tutaj będzie dosyć wymagająca, mi się wydaje. Przynajmniej z NPC-tami póki co. No 280 HP, no to troszkę. Dobra, nie obracaj się. Bo ja chcę mieć miejsce, trochę miejsca. O, hop, hop. No jak on mi walnie zakryta, to będzie ciężko wtedy. Okej, ale chyba wygraliśmy. Dobra.
Nieźle.
Nieźle. No i sierp, surowe mięso, chleb, leśna jagoda, no i złoto, więc dzień dobry. Oto ja, wielki bohater. W zamian za to wezmę sobie jeszcze z waszego paleniska jedzenie. Taki będę. <laughs>
Hej, ty! Co teraz powiesz?
Silny jesteś. Dałeś mi niezłe baty.
Czy dalej upierasz się, że kłamię?
Nie, nie. Skoro tak twierdzisz, musisz mieć rację. Ale naprawdę, inaczej sobie ciebie wyobrażałem. W każdym razie cieszę się, że mogłem cię poznać. Choć okoliczności były trochę niemiłe.
Też tak myślę.
Dano były. Kurde, szybko poszło, już pierwsza walka. Nieźle, nieźle. Dobra, ale mam nadzieję, że mogę sobie zarąbać rzeczy z podłogi, że nikt się nie obrazi o to. Dobra. Dobra, a Rosji chce ze mną w ogóle rozmawiać?
Jesteśmy tak biedni, a ty śmiesz zabierać nam ostatni bochenek chleba? Jak ci nie wstyd, rabusiu. Wynoś się stąd.
Nie, nie wstyd mi. <laughs> Ja też jestem głodny. Nie wejdą mi na psychę, nie ma takiej opcji, wielki bohater jestem tutaj, przyszłem ochronić tą miejscowość. Więc potrzebne mi zasoby, no niestety. Dobra, rozdrabniacz. A co to jest w ogóle? A, okej, dobra, nieważne. Dobra, jakaś woda. No, troszkę tutaj zdobyliśmy. W sumie właśnie, tutaj jeszcze coś leży. No nie, no będzie min-maxing. Nawet mapę mam teraz. Można sobie lukać na mapie, czy coś jest jeszcze do obrabowania. Coś na dachu by było? Nie, tu nie ma dachu. Ale sobie zaklepali domek. Dobra, no to co? Tutaj jest wyjście, no to chyba nie chcemy na razie wychodzić. No i co? No, teraz z kim byśmy mogli porozmawiać? No chyba po kolei. Fernando? Siema Fernando.
Co cię tu sprowadza?
Dlaczego jestem z tą ekspedycją? Lepiej być tam, gdzie paladyni, a większość z nich jest teraz tutaj.
A Fernando to nie był ten, który w więzieniu sobie siedział? Za przemyt z bandytami?
I choć to ryzykowna wyprawa, może się opłacić. Dlatego opuściłem Khorinis i przybyłem aż tutaj. Mam sporo ciekawych towarów, jeśli cię to interesuje.
Okej.
Poza tym skupuję wszystkiego rodzaju stare monety. W zależności od tego, jak starą i rzadko mi przyniesiesz, zapłacę tobie odpowiednio dużo złota.
No i fajnie.
Jeśli więc znajdziesz jakieś, daj mi znać.
No coś tam mam w swojej kieszeni.
Mam dla ciebie stare monety.
Pokaż mi je. Świetnie, oto twoje złoto.
O, ej, dobrze płatne.
Czekam na kolejne.
Nie no, to super.
Pokaż mi swoje towary.
No i towary też ma, widzę. Fajne bronie. Myślę, że w ogóle będziemy iść pod typowo twardego, mężnego mocarza, pod ten siłę i broń jednoręczną. Czyli taki standardzik. No, w sumie dla odmiany. <laughs> Znaczy dla odmiany, w sumie zawsze tak gram, ale ostatni mod był pod zręczność, mimo że i tak walczyłem jednoręczną.
Widzę, że także i ty przybyłeś z koniem.
Jesteś bardzo spostrzegawczy.
Nie przyszedłem się z tobą przepowiadać.
No i tam od czasu do czasu może łukiem się coś udało zestrzelić.
Na żartach się nie znasz? Człowieku, uspokój się. Jak zwykle mam towar najwyższej jakości i mam nadzieję, że znów będziemy robić interesy.
No dobra, dobra. No to co tam masz ciekawego? No to Hakon też ma potencjalnie ciekawe bronie. Jakieś fajne kusze, strzały, bełty, no standardzik. O, Grita, i ty przeżyłaś? Co ty tu robisz?
Grita, co ty tu robisz?
Wyruszyłam w ekspedycję razem z paladynami. Potrzebowali kogoś, kto będzie im gotował, a poza tym sprowadza mnie tu jeszcze coś.
No dawaj.
Co takiego?
Szukam mojego wuja, Torbena.
Co jest?
Torben?
Zginął?
On też tu jest?
Torben bardzo ciężko przeżył całe to zamieszanie z orkami, smokami i piratami. Mówił, że ma tego dość i musi opuścić Khorinis.
No okej.
Z początku to lekceważyłam, ale któregoś dnia wyszedł z domu bez słowa i już więcej nie wrócił.
O kurde.
Zaczęłam się wypytywać ludzi, czy ktoś go nie widział. Jeden z myśliwych powiedział mi, iż widział Torbena, jak szedł w tę stronę części wyspy.
No ale uciekłby do Jarkendaru?
Możliwe, że gdzieś tutaj jest.
No, to nieźle.
Jeżeli go znajdę, dam ci znać. Masz coś na sprzedaż?
Sprzedaje trochę żywności i innych drobiazgów.
No dobra, czyli jakieś jedzonko?
Pokaż mi.
No nawet nie, ale ma strzały. Ciekawe. Dobra, no to co, zapiszmy sobie grę, żeby nie stracić progresu czy coś w tym stylu i zobaczę, jak tam się trzymamy. No na tyle dobrze, żeby jeszcze przeprowadzić jakąś rozmowę, no bo dzisiejszy odcinek będzie takim standardowym odcinkiem na rozpoczęcie, na rozruch, żeby wszyscy zobaczyli, co będzie dalej grane przez najbliższe kilkanaście dni. No i co no? Mam nadzieję, że się seryjka spodoba, no teraz bardziej popularna niż poprzednie nasze mody. Bądź co bądź mniej lub bardziej no-name'owe. W ogóle znaleźliśmy łuk, tak jak gdyby nigdy nic. Dobra, to co? Mamy gulasz, tutaj coś w przerwie jest? No może jest w sumie. Jakiś skórzany mieszek? Nie, niestety. Nie dla Polaczka, niestety. O dobra, nic nie mówię, nie? <laughs> Nic nie mówię, jest, udało się. Dobra, w każdym bądź razie mieliśmy znaleźć w ogóle André, ale kogo ja tam widzę? Diego jest tutaj.
No to pewnie z Diegiem pójdziemy do obozu orków. Kufer André. O kurde. Jakiś grubszy quest.
Ho, ho, kogo ja widzę?
Nasz wielki bohater z Myrtany.
Oczywiście. Kurde, jak przez ogień przeszedł.
Witaj, przyjacielu. Nie wierzę własnym oczom.
A jednak to ja.
Co cię do nas sprowadza?
Usłyszałem o tym wszystkim, co się tu dzieje i musiałem przybyć.
No.
Tak, naprawdę wiele się tu zdarzyło.
Plaga Beliara nasila się z każdym dniem.
I ci zawszeni piraci porwali wielu naszych bliskich.
No okej.
Musimy się z nimi rozprawić.
To właśnie chciałem usłyszeć. Naprawdę dobrze was tu widzieć.
A no. Fajnie, fajnie. No dobra, no to porozmawiajmy po kolei.
Witaj. Długo się nie widzieliśmy.
Tak, minęło wiele czasu od naszego ostatniego spotkania. I wiele się wydarzyło. Słyszałem o twoich bohaterskich dokonaniach na Myrtanie. To niezwykłe, jak daleko zaszedłeś od momentu naszego pierwszego spotkania w koszarach Khorinis.
A no.
Masz rację. Od tamtej pory wiele się zmieniło.
Co więc sprowadziło cię z powrotem do tej zapomnianej krainy?
Właściwie zrobiłem wszystko, co można było w królestwie i zaczęło być trudno.
No nie wierzę. Wszystkie questy 100% dzienniczka.
Poza tym wystawny tryb życia, zaszczyty i bogactwo raczej niezbyt dobrze wpłynęły na moją formę. Postanowiłem coś z tym zrobić. Wsiadłem na statek do Khorinis i tu usłyszałem, co się dzieje w Jarkendarze. I od razu wiedziałem, że to coś dla mnie.
<laughs> Z pewnością tutaj odżyjesz po tej sielance na Myrtanie.
No, w sumie.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Czyżbyś chciał się przyłączyć do naszego obozu?
No jeszcze zobaczymy.
Zgadza się.
Doskonale. Właśnie miałem ruszyć na obchód obozu i przyjąć raport od strażników stojących po jednej i drugiej stronie.
No dobra.
Skoro już tu jesteś, to możesz to dla mnie zrobić.
No to już mamy pierwszego questa.
Jasne, nie ma problemu.
W takim razie porozmawiaj ze strażnikami i zdaj mi relację.
No to sobie na pewno porozmawiamy.
Pomożesz mi popracować nad moimi umiejętnościami?
Mógłbym ci pokazać, jak wykorzystywać swoją siłę w bezpośredniej walce. Wielu wojowników dostaje baty, bo nie potrafi odpowiednio spożytkować swojej siły.
No tak.
Podobnie jest ze zręcznością i walką na dystans.
No dobra, no na razie nam tego nie potrzeba. Dobra, Martin.
Co słychać?
Pytasz się, co słychać? Fatalnie.
<laughs>
Gorzej niż fatalnie. Czy wiesz, co uczynili ci łajdacy piraci?
No nic nie wiem.
Coś słyszałem, ale...
Zgwałcili i zabili moją żonę, a córkę porwali i zawiedli ją aż gdzieś tutaj.
O nie! Kurde, to on miał córkę?
Akurat w chwili ataku przebywały w dzielnicy portowej. Jak mogłem pozwolić im tam chodzić?
Masakra.
Przybyłem tu, aby uratować chociaż moją córkę, jeśli jeszcze żyje. W każdym razie ci złoczyńcy zapłacą mi za to.
No, oby żyła.
Poczują na własnej skórze, co to piekło.
Mogę ci jakoś pomóc?
Musimy czekać na rozwój wypadków. Ci dranie są zbyt silni, by ich od razu zaatakować. A do tego ten przeklęty Hannibal. Wszyscy strasznie się go boją. Każdy wie, że jeśli dostanie się do niewoli, może zostać żywcem obdarty ze skóry.
O kurde.
Ale mi już wszystko jedno.
No to nie za ciekawa ta postać.
Muszę pomścić moją rodzinę.
No dobra, spoko. Coś tam możemy porobić w tym kierunku.
Jak się nazywa twoja córka?
Nia przybyła do Khorinis, gdy było jeszcze w miarę bezpiecznie. Wojna z orkami się skończyła, a w okolicy Khorinis zrobiło się zupełnie spokojnie. Potem jednak zaczęli grasować piraci i z dnia na dzień stawali się coraz bardziej zuchwali. Słyszeliśmy, że zaatakowali już inne mniejsze wyspy, ale nikt się nie spodziewał, że zaatakują także Khorinis.
No, przyrośli na sile, no i się zdecydowali na atak.
A już na pewno nikt nie wiedział, że są aż tak silni. Przypłynęli dwoma uzbrojonymi po zęby okrętami. Ostrzelali miasto z armat, a potem ruszyli do szturmu.
O kurde. No, nie dziwię się. No w sumie dobra taktyka.
Tylko ucieczka do górnego miasta mogła nas uratować.
No tam są tylko mury.
Kto nie zdążył na czas, zdany był na pastwę losu. Ale za jakiś czas w końcu rozprawimy się z tymi łotrami.
Przynajmniej takie profesjonalne mury.
Oby tylko Nia wytrzymała do tego czasu.
No oby, oby.
Czy wiesz, kto jeszcze został porwany?
Na pewno żona André i kilka kobiet z miasta, ale nie powiem ci, kto dokładnie.
Kurde, może Torben.
Lepiej porozmawiaj na ten temat z Wulfgarem.
Chociaż pewnie tylko kobiety porwali, a facetów zabili. No, standardzik. No, ale w każdym razie mi się wydaje, że to by było na tyle w tym odcinku. No i co, bardzo dziękuję wam za dotarcie do tego momentu, dotrwanie. No i co, jeśli już tu jesteście, to prosiłbym o zostawienie łapeczki lub jakiegoś komentarzyka czy coś. No i co, zobaczymy się w następnym odcinku. Jeszcze raz dziękuję za dotarcie tutaj. Ja byłem Maskarad, to był Gothic 2 na modyfikacji Złote Wrota, czyli oczywiście polskiej modyfikacji. No i co? Do następnego. Pa, pa!